Chcesz spełnić marzenie o własnym mieszkaniu lub domu, ale słyszysz słowa kredyt hipoteczny i nie wiesz, od czego zacząć? Spokojnie. Wytłumaczę Ci to w prosty sposób. Kredyt hipoteczny to nic innego jak pożyczka, którą bierzesz w banku, aby kupić nieruchomość. Ale jest pewien haczyk. Bank zabezpiecza tę pożyczkę na Twoim nowym mieszkaniu lub domu. To oznacza, że jeśli nie spłacisz kredytu, bank ma prawo przejąć tę nieruchomość. Jak to działa? Wyobraź sobie, że potrzebujesz pieniędzy na zakup mieszkania. Idziesz do banku, który pożycza Ci odpowiednią sumę, na przykład trzysta tysięcy złotych. W zamian zobowiązujesz się spłacać bankowi co miesiąc określoną kwotę. Ta kwota to Twoja rata kredytowa, która składa się z dwóch części. Pierwsza część to kapitał, czyli to, co faktycznie pożyczyłeś. Druga część to odsetki, to koszt, jaki płacisz za pożyczenie tych pieniędzy. Im dłużej spłacasz kredyt, tym więcej odsetek bank pobiera na początku. Ale nie martw się. Z czasem proporcja się zmienia i spłacasz więcej kapitału. Przykład? Jeśli zaciągniesz kredyt na dwadzieścia pięć lat, początkowo Twoje raty będą składały się głównie z odsetek, a dopiero po kilku latach zaczniesz spłacać większą część kapitału. Dlatego tak ważne jest, aby dobrze wybrać warunki kredytu. Kredyt hipoteczny to długoterminowe zobowiązanie, które wymaga starannego przemyślenia i planowania. Jeśli potrzebujesz pomocy, jestem tutaj, aby Cię wesprzeć. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o kredytach hipotecznych, koniecznie obserwuj mój profil, aby nie przegapić kolejnych filmów. A jeśli masz pytania lub potrzebujesz porady eksperta, napisz do mnie. Pomogę Ci znaleźć najlepsze rozwiązanie.